Dzień dobry. Dzisiaj taki materiał na szybko, niemalże z pola walki. Dostałem do oceny trzy kamienie. Tutaj będzie pierwszy, drugi, trzeci. A właściwie nie do oceny, tylko do sprawdzenia, czy to, co klient kupił, to jest to, co opisane jest w tych certyfikatach. To jest bardzo stary rodzaj oszustwa, to już się przewija w internecie od wielu lat. Generalnie zasada jest taka, że jeżeli certyfikaty są w formie takich kart plastikowych albo w ogóle w rozmiarach wizytówki, to z reguły jest to jakiś problem. One pochodzą z reguły z Indii albo z Ameryki Południowej i nigdy nie są rzetelne. Problem opisywany w internecie można sobie poszukać, można sobie wpisać te rzeczy, które, znaczy te nazwy, które są na certyfikatach i ludzie tam opisują, jak zostali oszukani. No i teraz chciałem wam pokazać, co klient miał kupić, a co kupił. No i pierwszy kamień, taki dość ładnie wyglądający, atrakcyjnie, niebieski, ładna barwa. To ma być naturalny szafir. Tutaj są różne parametry tego szafira. No nawet się okazuje, że to współczynnik refrakcji jest wpisany nie tak powinien być. Ciężar właściwy też jest nieodpowiedni i tak dalej. Zobaczmy sobie, jak to będzie wyglądać na widmie. Zobaczmy sobie, co to jest za kamień. Mam już przygotowany kamień do wsadzenia do spektrometru. Spektrometr mam, a jeszcze go sobie tutaj wyjustuję. Dobrze. No, nie ma wyniku, a tu czemu? Widmo się nie chce pojawić. Widmo jest. Zobaczmy sobie w tym obszarze ramanowskim, ono jest dość wyraźne. Widmo cyrkonii. No i rzeczywiście sprawdziłem sobie poza kadrem pod mikroskopem. Tam jest sporo bąbelków powietrza charakterystycznych dla cyrkonii syntetycznej. A miał być naturalny szafir. Wygrzewany. Naturalny, wygrzewany szafir. No niestety Kolejny kamień wpisywany tutaj to naturalny zielony spinel. Nie, przepraszam, naturalny zielony szafir. Naturalny zielony szafir. Tutaj między, że niby, że z Cejlonu, niby, że korundum. Tutaj mniej więcej dane gemmologiczne się zgadzają. Wymiary są wpisane niezgodnie z zasadami panującymi w gemologii, obowiązującymi w gemologii, ale to już jest, powiedzmy, mniej istotne. Zobaczmy na widmach, co to za kamień. Kolejny kamień to jest szafir zielony. Ustawię sobie spektrometr znowu. Zobaczymy, co tym razem nam tu spakowali. Widmo bardzo charakterystyczne, widmo charakterystyczne dla syntetycznych spineli. Jeżeli ktoś śledzi mój kanał i filmy, które przygotowuję, to wie, że syntetyczny spinel jest wyrobem sztucznym. Więc znowu się nie zgadza, znowu nie jest to szafir naturalny, niewygrzewany, tak jak chcieli nam to sprzedać. No i trzeci dokument i trzeci kamień, czyli ma to być naturalny szmaragd. To już na dobrą sprawę gołym okiem widać, że to nie jest szmaragd, bo kamień wygląda dziwnie. Do tego ucieka. Kamień wygląda dziwnie. Zobaczmy w takim razie, co to jest. Kamień jest bardzo mocno poprawiany przez olejowanie. Olej jest barwny. Ma barwę zieloną. Bardzo silna luminescencja od tego organicznego oleju. No a tutaj z przodu zobaczmy sobie obszar ramanowski. W obszarze ramanowskim widmo charakterystyczne dla kwarcu. Czyli zapewne jest to syntetyczny kwarc, może nawet naturalny, ale sądzę, że raczej syntetyczny, bo jest tańszy. Został on poddany krakowaniu, czyli rozgrzano go do wysokiej temperatury i bardzo szybko ochłodzono. On wtedy popękał i w tę szczelinę wprowadzono olej barwny. No a potem ktoś wystawił na to dokument, że to jest naturalny beryl i że to jest naturalny szmaragd.
Mówię, oszustwo bardzo stare, wiele osób ostrzega przed nim w internecie. Tutaj klient twierdzi, no, że nie zapłacił dużo, bo te kamienie mniej więcej kosztowały około 100 zł za każdy z nich. Przy czym jest to cena, no jeżeli płacimy 100 zł za coś, co jest warte 5 albo 10, no to tak naprawdę płacimy bardzo dużo i nie ma sensu przepłacać, lepiej poszukać kamieni naturalnych, nawet mocno poprawianych, tanich właśnie w takiej cenie około 100 zł, lub po prostu kupić sobie syntetyki jako syntetyki i wtedy za takie trzy kamienie zapłacić powiedzmy 30 czy 40 zł za wszystkie. To wszystko, co mogę powiedzieć o tych eksponatach. Uważajcie w czasie zakupów, zwracajcie uwagę na formę certyfikatu. Jeżeli to jest certyfikat właśnie w takiej formie karty kredytowej albo w formacie wizytówki, uważajcie, bo to z reguły źle wróży, jeżeli chodzi o jakość kamienia i jakość samego dokumentu.